Ahoj, ahoj! Siema panowie.
Au. O, leci. Siema.
Jesteśmy na Krzyżne.
Jesteśmy na Krzyżne, tam jest Orla.
Tam se Orla jest.
A tu chmura idzie na nas. Czekamy, aż pójdzie.
A jak se pójdzie, to my se też pójdziemy.
Na obiad. Tylko nie wiem, czy tamtędy, czy tędy.
No, no widok jest spoko, kurwa. Trochę zimno wam powiem. Chyba kurwa z dwa stopnie będzie.
Ja bym powiedział mniej. Tak zawiewa to do zera na
Ale jakby słońce wyszło, to byśmy się tu...
Smażyli.
No. Kolega.
Walczy.
Ninja.
Walczę o temperaturę, nie?
Ha, tu, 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 tu.
No!
Szron na okularach.
Co?
Taka, nie, to myślałem, że masz mgiełkę na okularach takiego.
Szron.
Szron. Właśnie tak.
Dolina jest zajebisty widok tutaj stąd w dolinkę. Do pięciu stawów. Pięknie. Kurwa piździ! Wam powiem.
Ale tu nie ma wiatru, jest to.
Nie?
Nie.
Idę tam do ciebie.
Tu wszystko jest. Jak staniesz przy tej półce, to, to jest zdecydowanie lepiej.
No, bez kitu.
Ale to kolano to czuję.
O, to gdzieś krzywo stanąłeś, czy co?
Nie wiem, zaczęło mnie tak boleć. Jakby ze zmęczenia.
O. Chyba faktycznie będę koszulkę zmienić.
No, z mokrej na suchą od razu człowieku daje.
Hasło na dziś. Froncie na Giewoncie.
Ma, masz kwiatka.
Filmuj to. Ah.
Jump to the valley.
Na piłkę. Przynajmniej nie musielibyśmy pozorować tego jak wczoraj.
Tak. Wczoraj jak się położyłem.
Aha, no dobra, całą nogą do góry.
Tak, po tej story.
Dobre to jest.
Tomek mówi, weź jeszcze jakąś nogę, nogę do góry, żeby więcej dramatyzmu było.
To było, wyglądało jakbyś dopiero co spadł.
Mogę się tu położyć. O tu o.
Dawaj. Ja to później, teraz nagram, później to wytnę, wiesz. Gdzieś tam podkleję.
Wytniesz tylko moment jak leżę, tak? Będzie pokazywał tylko jak się kładłem.
No.
Nie będzie w tym za dużo dramaturgii chyba.
Powiem szczerze, nie idę tam, bo jest mokro.
Jaka ściema! <laughs> Ale to nie. Ej, jak nie wieje, to jest kurwa idealnie, wam powiem.
Nie, ja, ja już mam dosyć tej wody.
Come on!
No, masz rację, Tomek, tu jest fajniej. Zdecydowanie gdzie nie wieje, jest fajniej.
No nie? Przyjemnie nawet, można powiedzieć.
O, tu można siedzieć. Te, T V N-y! Miało się przejaśniać.
Mogłem jakąś termoaktywkę wziąć. O której miało być? Po jedenastej jakoś się przejaśniać, nie?
No tak, to patrzyłem w sumie na Kasprowy, nie? To było.
No.
No to tam chyba nawet już się przejaśniło, zobacz tam na równinie to już kurwa słońce nawet.
Nie chcę nic mówić, ale tutaj w okolicy według mnie jeszcze raz lepiej.
No, no właśnie dlatego ja tak kurwa myślę, że za tą górką coś tam nie... Ty, patrz co wychodzi. Nawet niebieskie kolory.
No tam coś tak.
Nie?
Tam widać.
No.
Ale to jest daleko.
No ale to szybko idzie, pa. dziesięć minut i...
Jak się sobie zrobię zdjęcie stąd? Tam. Melduję uroczyście. Zadanie wykonane. Jesteśmy na górze, żyjemy.
O, jest git.
O, ktoś mi zrobił bardzo fajne zdjęcie, widzę.
Dobra?
Nie, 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 zobacz.
O kurwa, wyjebane.
Jaram się.
No.
To chyba ja nawet coś zrobiłem.
O, o, coś tu grzeje z góry.
No.
O! Czujesz to?
No. No tak jakby cieplej. Ja tu poczekam.
Co?
No nie czujesz? Opatulił się w takie grube polary, to nie czuję.
Może muszę tam bliżej do was podejść.
Kurwa, czuję jak z kaloryfera jakby waliło. Bez kitu.
Może się zlałem.
Może to ode mnie. Może ode mnie tak paruje.
Może.
Wiesz, podnieciłem się.
No ale zobaczcie tam na lewo, tam jest słońce ewidentnie.
Tam, nie?
Na lewo zobacz.
No tam jest, ale no wiesz, góry, a równiny to niestety nie, nierówno. No i to tak idzie.
Dobra, zostawiam trochę tego filmu.